Dzień dobry, dzień dobry. Dla kogo dobry, dlatego dobry. Rok 2023 to rok zmian. Jedni z Was będą rzucać palenie, inni zapiszą się na siłownię, a kierowcy będą płacić więcej albo mniej. Co czeka nas w 2023 roku? Zmian jest sporo i co ciekawe, nie wszystkie dotyczą tylko i wyłącznie tych, którzy mają w kieszeni prawo jazdy. W takim razie zapraszam. Na początek jeden z ulubionych kierunków zmotoryzowanych Polaków.
Dawać mi tu Dalmację!
Popływałoby się w Adriatyku, co? Chorwacja wjeżdża do strefy Schengen, a więc obędzie się bez słynnych, długich kolejek na granicach. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ale to nie koniec, bo Chorwacja wjeżdża do strefy Schengen i wjeżdża do niej euro.
Co my k***a w Berlinie jesteśmy?
Koniec z kunami i nie ma co ukrywać. Będzie drożej. Ceny podskoczą. Tak było w każdym kraju, który wprowadzał u siebie europejską walutę. Jak bardzo? Tego analitycy jeszcze nie wiedzą, bo jak to się ładnie mówi, szaleje inflacja. Będzie drożej na stacjach paliw i to nie tylko w Chorwacji, ale również i w Polsce. Wraca wyższy VAT na paliwa.
Co, sobie jaja ze mnie robisz?
No niestety nie. Na podstawie przepisów antyinflacyjnych stawka VAT na paliwa została obniżona z 23 na 8%. No i teraz wraca do swojego dawnego poziomu 23%.
Ile?
Oczywiście prezes Orlenu 31 grudnia w radiu RMF FM zapewniał, że zrobią wszystko, by ceny utrzymały się na tym poziomie, na którym są teraz. Ale wiecie, jak to jest z obiecankami polityków. I rzeczywiście, zaraz po tej deklaracji Twitter zaczął huczeć od informacji, że marże na Orlenie zostały obniżone o 80 groszy. A więc dziś, jutro, pojutrze i za kilka dni paliwa nie podrożeją, ale zapewne już niedługo marże wrócą do swojego dawnego poziomu i zapewne paliwa będą droższe tak średnio, moim zdaniem, z tego co sobie gdzieś tam liczyłem, o 80 groszy na litrze. Zresztą tych marży to nawet nie chce mi się komentować. Macie swój rozum i sami możecie z tego wyciągnąć swoje wnioski. Ja nie chcę bawić się w politykę. Pijani kierowcy stracą samochody. Nietrzeźwi kierowcy, którzy będą mieli we krwi co najmniej 1,5 promila alkoholu we krwi, niezależnie od tego, czy będą sprawcami wypadku, czy też nie, stracą swoje auto.
Był pan?
Jeśli samochód nie będzie należał do pijanego, zostanie na niego nałożona kara w wysokości od 5 do nawet 100 tysięcy złotych. Ale jeśli okaże się, że osoba, która spowodowała wypadek, miała co najmniej pół promila alkoholu, ona też straci samochód czy inny pojazd mechaniczny, jakim będzie się poruszała, na przykład motocykl.
Zostaw mi, k***a, te klucze! Zostaw te klucze! Ja ci, k***a.
I dobrze, chociaż tyle. Pijani kierowcy stracą samochody, a ci nieco mniej uważni i łamiący przepisy będą mogli stracić punkty karne. Wracają kursy reedukacyjne.
Tylko nie pod prąd, nie pod prąd!
Będą na nie wysyłani ci kierowcy, którzy zdobyli 24 punkty karne. Początkujący kierowcy, czyli ci jeżdżący z zielonym liściem za szybą, będą na taki kurs wysyłani w momencie, gdy osiągną poziom 20 punktów karnych. Kurs ma trwać 4 dni i kosztować 5 stówek. Ale jest jedno ale. Na taki kurs będzie można się zapisać raz na 5 lat. Jeśli stracimy prawo jazdy i zapiszemy się na ponowny kurs i egzamin, to za egzamin zapłacimy więcej.
A jak?
Do tej pory egzamin na prawo jazdy na przykład kategorii B, czyli na samochód osobowy, kosztował 170 zł. Nieważne było, czy do egzaminu podchodziliśmy w Gdańsku, w Rzeszowie czy we Wrocławiu. Zawsze kosztował 170 zł. Teraz to się zmienia. Dlatego, że WORD-y w całej Polsce będą mogły same ustalać sobie cenę, jaką chcą otrzymać za egzamin na samochodowe prawo jazdy. WORD-y nie będą mogły jednak przekroczyć górnej granicy, która wynosi właśnie 250 zł. Zmiany nie ominą też stacji diagnostycznych.
Troszeczkę pan się wpakował z tym autem.
Diagności będą m.in. fotografowali nasze auto, więc przegląd będzie trwał nieco dłużej. Ale to nie jedyna zmiana.
Tu panu troszkę ptak, no ale tego się nie będę czepiał.
Osoby, które spóźnią się na badanie techniczne o co najmniej 30 dni, zapłacą więcej. O ile? Dwa razy więcej. Zamiast 99 zł, jak to jest w przypadku samochodu osobowego, będzie to kwota 198 zł. Dwa razy większa. Więcej zapłacą też osoby, które spóźnią się z opłaceniem obowiązkowej składki OC za swój pojazd mechaniczny.
Rozwalił pan komuś bryczkę.
Nauczy się parkować w garażu.
Do tej pory było to maksymalnie nieco ponad 6 tysięcy złotych. Teraz będzie to kwota wynosząca 7200 złotych. I tym optymistycznym akcentem chciałbym Was powitać w 2023 roku. Dziękuję, że znaleźliście czas, by obejrzeć mój film. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i mówię Wam do zobaczenia.